Hej, witam świat. Mam Lamborghini, bo witam świat. Mam 20 milionów tysięcy pieniążków. Mam jest inny zeszyt. Dziś niedawno byłem taki, ale to się stało, że inaczej. Pada śnieg, to już witam świat, nie ma się, ale to wita, mam pieniążki, to dużo, ale to nieważne, jak to się robi, bo to jest serio, tu, takie serio. Nie wiem, jest. To jest tutaj, ale nie ma. To jest właśnie tutaj. Na co subskrybujesz ten biały przycisk, czerwony też, i łapkę w górę. Wbijaj na hajs. Wbijaj na sklep, na Gmail, no. A będzie kolejna piosenka jutro.